Mamy wszystko, mamy wszystko. Zaplecze techniczne, ladę barową i oczywiście, proszę zobaczyć, stylowe pianino.
Ja, ale czad! Kaja, pianino mają, patrz, tego się nie spodziewałaś, nie?
No, tego się nie spodziewałam.
I oczywiście przestrzegamy wszystkich norm sanitarnych, więc żaden koronawirus państwu nie grozi. W Domu Kultury robimy weselicha na sto dwa.
Nie wątpię.
Gdyby państwo chcieli, możemy także zrobić specjalną imprezę tematyczną w klimatach P R L. Oczywiście za dodatkową opłatą.
Ale fajnie! Kaja, takich bajerów to się nie spodziewałaś, nie?
No, nie wiem, co powiedzieć.
To co? Podpisujemy umowę? Yy, termin ślubu, o którym pan mówił, jest aktualny, tak?
Tak, tak, podpisujemy.
Y, ale przecież termin się Frodo zmienił.
Zmienił?
Ale to nie jest problem. Państwo podacie nowy termin, ja sprawdzę grafik.
To my do pana zadzwonimy, dobrze? Do widzenia.
No ale...
Ale co państwo?
Frodo!
Ja sam nie wiem, o co chodzi. Widzi pan, baby. Kaja, zmiana terminu?
Co ty jakiś głupi jesteś? Oczywiście, że nie.
No to, no to co, lokal ci się nie podoba?
No nie, on jeszcze pyta, czy mi się lokal nie podoba. No oczywiście, że mi się podoba. Zawsze marzyłam o ślubie w klimacie P R L u.
Ale po co to dramatyzowanie?
Bo ty jednak jesteś głupi.
Głupi, tak? To wymyśl coś innego, no. No, słucham.
Słuchaj sam siebie.
Oczywiście, idź sobie, pewnie. Jak myślisz, że będę za tobą leciał, to się mylisz, nie dzisiaj. Kaja, czekaj. No poczekaj. Myślałem, że jak wykażę inicjatywę, to się ucieszysz, no a ty...
No cieszę się, uśmiech mi z twarzy nie schodzi.
Kłopoty w raju, alert.
Widzę. O hej, jak tam zakochańce?
A człowiek się stara, robi co może i co z tego mam?
Aha, ty się starasz, tak? Ja ci zaraz pokażę staranie się. Mogę?
Jasne, zapytałabym się, jak poszło szukanie sali weselnej, ale chyba wszystko jest jasne.
No co, no Kaja zrobiła awanturę, tak poszło.
Bo wiecie, gdzie Frodo chciał wziąć ślub? W Młodzieżowym Domu Kultury.
No i co?
Rozumiecie to?
Od kiedy ty taki miłośnik kultury jesteś, Frodo?
No czepiasz się nazwy, a prawda jest taka, że tam było mega klimatycznie.
Klimatycznie to jest tutaj. Proszę, to są moje standardy.
No ładny dworek, ładny. Co? Tysiąc od łeba? Nie, no i chyba pogrzało.
No i co, no ślub się bierze raz w życiu.
Ale Frodo ma drugie podejście, no.
No i nie ma gwarancji, że ostatnie.
Polska, ty się nie odzywaj, bo też miałaś ten swój niby ślub z Alą i co? Zostawiła cię dla orangutanów. Kaja, no a my się nie kłóćmy, proszę cię, bo widzisz, że te czarownice mają ubaw.
To zacznij się zachowywać.
No dobrze, no. Ładny ten dworek.
Naprawdę?
No tak.
To co, weźmiemy go?
No ale... Jak moi koledzy z osiedla będą tam pasować?
Aha, czyli mamy mieć patologiczne wesele, bo ty masz patologicznych znajomych, tak?
Każdy ma takich znajomych, na jakich sobie zasłuży.
Kaja, powiem to dużymi literami. Ten dworek jest po prostu drogi, za drogi.